Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. I dzisiaj w podcaście poruszymy zupełnie inny temat, o który prosiliście już od dawna, ale do tej pory nic się nie pojawiło, a mianowicie temat Disney Channel i tego, jak nowe programy są 100 razy gorsze od poprzednich i właściwie dlaczego Disney Channel upada. Chciałabym się tutaj skupić głównie na moich czasach oglądalności Disney Channel i tym początkowym przejściem w nową erę Disneya i opowiedzieć trochę o tych programach, które faktycznie oglądałam, które widziałam i o których mogę się wypowiedzieć. Co jest raczej zrozumiałe, bo wiecie, nie chciałabym mówić na temat czegoś, o czym nie mam pojęcia. I zacznijmy może od tego, że pierwsze seriale, które zaczęłam oglądać na Disney Channel, to była głównie Hannah Montana, Czarodzieje z Waverly Place i Nie ma to jak Hotel. I to była właściwie mój początek przygody z Disney Channel. Jak wiecie, Hannah Montana, Czarodzieje z Waverly Place i Nie ma to jak Hotel od razu odnieśli wielki sukces. Oglądalność była niesamowita, szczególnie mówię tutaj o Hannie Montanie, bo właściwie wszystko, co było związane z Hanną Montaną, odnosiło wielki sukces. Nie mówiąc tu już o trasie, sprzedawalności albumów, czy wszystkich produktów z Hanną Montaną. Ale mogę Wam tutaj powiedzieć, że na przykład sama Hannah Montana łatwo do nas trafiła i spodobała nam się od samego początku. Zakładam, że Wy też ją lubicie, <laughs> bo raczej jest niewiele osób, które nie oglądały Hany albo tego nie lubiły. Ale myślę, że wiecie, dlaczego do nas tak łatwo trafiła. Wiecie, Hannah to trochę opowieść o takiej charyzmatycznej dziewczynie, która żyje swoimi marzeniami. Oprócz tego odtwórczynią głównej roli jest Miley, która jest bardzo charyzmatyczna, bardzo towarzyska, ekspresyjna. W sumie łatwo do nas trafia. A oprócz tego możemy dorzucić ten cały hollywoodzki sen, spełnianie kariery.
I właściwie można powiedzieć oryginalność fabuły, bo poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale ja tak naprawdę nie widziałam chyba żadnych innych filmów ani seriali przed Hanną Montaną, które dotyczyły właśnie tego, że dziewczyna zakładała perukę i żyła drugim życiem, a w jednym życiu odnosiła karierę, w drugim żyła jak normalna nastolatka. Ja sobie nie przypominam żadnych takich filmów i seriali wcześniej, ale tak jak mówię, mogę się mylić, także poprawcie mnie. Także Hannah Montana szybko do nas trafiła. Żarty w serialu były bardzo trafione i w większości przypadków faktycznie szło się z tego <laughs> uśmiać. Nawet jeśli jakiś czas temu robiłam powtórkę tego serialu i oglądałam wszystko od nowa, to właściwie nawet <laughs> teraz mnie śmieszyły, chociaż fakt faktem dorastanie i dojrzewanie jednak zrobiło swoje i z niektórych żartów wyrosłam, ale niektóre fakt dalej mnie bawią i dalej dobrze mi się to oglądało. Myślę, że nawet osoby, które pierwszy raz oglądały całość, też od razu to polubiły. Jedyne, co mnie czasem męczyło, to ten schemat w Disney Channel, czyli fakt, że Miley też miała na przykład przyjaciółkę i przyjaciela, ale miała też dwie dziewczyny ze szkoły, które jej nienawidziły i po prostu mściły się na niej i utrudniały jej życie na każdym kroku. Ale wiecie, na początku, kiedy Hannah się pojawiła, nie było tak dużo takich seriali, więc to jeszcze nie był taki problem, nie było to tak powtarzalne. Potem pojawili się czarodzieje z Waverly Place, którzy też od razu mi się spodobali. Może nie tak bardzo jak Hannah Montana, nie była to moja czołówka ulubionych seriali, ale dalej był to dobry serial. Żarty też były trafione, chociaż trzeba przyznać, że niektóre zajeżdżały trochę cringe'em. Ale faktycznie dobrze się to oglądało i cała historia trójki rodzeństwa, która miała kompletnie inny charakter, dobrze sprawdzała się na ekranach. Nie wspominając już o Nie ma to jak hotel, który był w absolutnej czołówce, myślę, że każdego. Postacie w tym serialu były tak przyziemne, prawdziwe i bardzo dobrze się na nie patrzyło. No oczywiście może nie wspominajmy o London Tipton, bo była tak trochę średnio przyziemna, <laughs> chociaż fakt faktem trafiają się takie osoby. Ale trzeba tutaj docenić postacie bliźniaków oraz ich matki, która była chyba jednym z niewielu tak prawdziwych rodziców w serialach na Disney Channel. A sam serial bardzo dobrze się oglądało. Ja nieraz się przy nim ubawiłam. Żarty były naprawdę w punkt i wszystkie odcinki były ciekawe.
I jednym z seriali, które pojawiły się może trochę później, był też Taniec rządzi. Nie wiem dlaczego, ale dodałam go do swoich ulubieńców. Chociaż faktycznie pojawił się on już bardziej w tej erze upadku i te żarty już może nie były tak bardzo trafione i dalej działał schematycznie, ale jakoś tak, nie wiem, trafiał do mnie. Może głównie przez muzykę, przez układy taneczne, same dwie główne bohaterki, które też były charyzmatyczne. Jakoś lubiłam ten serial. Jest też Słoneczna Soni, która pojawiła się jakiś czas później, ale nie jest to już mój ulubieniec. Oglądać to oglądałam, ale sam zamysł tego serialu i historia tak średnio mi podeszła. Nie wiem, może wy macie inne zdanie w tym temacie, ale jakoś nie jestem do końca przekonana. Oglądałam niektóre odcinki, było okej, ale to nie było tak, żebym oglądała wszystko i po prostu, wiecie, ustawiała sobie budzik i czekała na nowe odcinki. Jeden z słabszych seriali Disney Channel był na pewno serial Jonas w Los Angeles, co w sumie bardzo mnie zdziwiło, bo serial był już po jakimś sukcesie Jonas Brothers i o dziwo same ich postacie nie potrafiły tego sprzedać. Nie wiem, jakim cudem ten serial nie odniósł sukcesu. Chociaż właściwie wiem. Ale wiecie, zdziwił mnie sam fakt, że osoby tak sławne, które go reklamowały, nie potrafiły go sprzedać. Ale to może wina tego, że sam serial słabo się obronił. Fabuła była taka nie do końca przemyślana, nie przepadałam za postaciami w tym serialu, a same postacie Jonas Brothers były takie nie do końca prawdziwe, takie nienaturalne. Cała trójka zachowywała się kompletnie inaczej niż zachowują się naprawdę. Jakoś tak nie bardzo nawiązywało to do ich kariery, więc jakoś mnie nie przekonał. Następnym serialem był Austin i Ally. Kompletnie nie mój ulubieniec. Ja wiem, że dużo osób lubiło ten serial. Ja jak najbardziej nie jestem fanką. Nie wiem czemu, ale postacie do mnie nie trafiły, żarty mnie nie bawiły. Cała fabuła była dla mnie nudna i jakoś kompletnie do mnie nie przemawiał. Do tego strasznie drażniła mnie odtwórczyni roli Ali. Co dziwne, bo widziałam ją potem w innych produkcjach i jakoś bardziej mi podeszła. No i teraz zacznijmy może od tego, co tak naprawdę doprowadziło do upadku Disney Channel i co wpłynęło na to, że nowsze seriale nie są już tak dobrze sprzedawane jak poprzednie.
I pierwszym punktem jest właśnie to działanie w schemacie. Zawsze dostajemy bohaterkę, która ma dwójkę przyjaciół albo jedną przyjaciółkę i kilku wrogów. Mają jakieś swoje zainteresowania, w których starają się realizować. I właściwie większość seriali Disneya opiera się na tym samym. Tak jakby fabuła zostaje ta sama, może ciut zmieniona, a tak naprawdę zmieniają się głównie aktorzy. Wydaje mi się, że wpływ na takie zjawisko miał serial Hannah Montana, który odniósł sukces i potem Disney chciał jakby powtórzyć ten sukces i zrobić trochę taką inną wersję Hanny, która już tak dobrze się nie sprzedawała. Potem pojawiły się też te nieśmieszne żarty, które naprawdę były bardziej cringe'owe. Czasami wstydziłam się, że cokolwiek takiego oglądam przy innych osobach. Były bardzo nietrafione i totalnie się nie sprzedawały. A do tego dostawaliśmy jeszcze ten, wiecie, dźwięk śmiechu w tle, który był po prostu nadużywany. Niekoniecznie w sytuacjach, które faktycznie były śmieszne. Potem zauważyłam, że Disney w czasach swojego upadku przeszedł też trochę w inny content. Postanowili uderzyć trochę w familijny content i powstawały seriale takie jak Blok na cztery łapy, który flopnął tragicznie, i Powodzenia Charlie, który sprzedał się tak raczej jako średniak. Disney stwierdził pewnie, że wcześniej trafiali bardziej do młodszej publiki, typu młodszych dzieci albo nastolatków, a chcieli też przyciągnąć na swoje ekrany całe rodziny. Stąd właśnie serial Blok na cztery łapy, w którym głównymi postaciami była cała rodzina z psem. I wiem, dlaczego ten serial się nie sprzedał, był po prostu tragiczny i nie mieli za bardzo na niego pomysłu. Sama nazwa jest tragiczna, więc nie wiem, jak chcieli to sprzedać. Co do Powodzenia Charlie, to również content familijny, ale był już zdecydowanie bardziej trafiony. Może wydaje mi się, że to głównie przez postacie. Oczywiście rodzice w Powodzenia Charlie byli trochę oderwani od rzeczywistości i były momenty, w których denerwowali mnie strasznie, ale za to reszta osób ratowała ten serial. Bridget Mendler też bardzo do mnie trafiała, bo była bardzo naturalna i taka Też można powiedzieć, że przyziemna i dawałam jej spore szanse na odniesienie późniejszej kariery, co o dziwo nie miało miejsca. I jeśli chcecie, to mogę również nagrać podcast na jej temat i tego, dlaczego nie odniosła takiego sukcesu jak na przykład Miley czy Selena zaraz po swoim serialu na Disney Channel. W każdym razie Powodzenia Charlie sprzedało się jako tako, nie było tak źle, ale też nie zrobił jakiegoś szału. Były też tam żarty, które naprawdę ciężko się słuchało. I kolejnym problemem, który pojawił się na Disney Channel, było takie nierealistyczne podejście do tematu. Wiecie, wszystkie poprzednie seriale i postacie były bardzo naturalne, skupiały się na naszej rzeczywistości, a nie na jakimś science fiction. A w późniejszych serialach i nowych programach na Disney Channel pojawiało się dużo takich nierealistycznych wątków, gdzie ktoś tam sobie, nie wiem, latał albo miał jakieś supermoce. I to nie sprzedawało się tak dobrze, bo Disney Channel skupiał się właśnie na takich realistycznych kontentach. Może inaczej by się to sprzedało, gdyby faktycznie miał jakieś korzenie w science fiction, ale niestety tak nie było. Miałam też duży problem z serialem Nadzdolni. Strasznie nie lubiłam tego programu. Może dlatego, że nie podoba mi się skupianie się na jakichś super cudownych nastolatkach z niesamowitym talentem, które były po prostu wysławiane pod niebiosa. I jakoś, nie wiem, no nie kupuję tego serialu, nie podobały mi się żarty, sam content też nie, piosenki nie były jakieś super. Nie byłam specjalną fanką. I kolejnym problemem, który przyczynił się do upadku Disneya, było takie odtwarzanie tego, co już odniosło sukces. I mam tu głównie na myśli film Hannah Montana, film Czarodzieje z Waverly Place, albo na przykład inną wersję serialu Nie ma to jak hotel, czyli Nie ma to jak statek. Wiecie, jeśli Hannah Montana odniosła sukces, to chcieli zrobić też film, który trafi do kin, który sprzeda się na większą skalę i przyciągnie większą publiczność, ale nie do końca było to trafione. Ja na przykład nie jestem fanką filmu, zdecydowanie bardziej podobał mi się serial. Film był okej, nie zrozumcie mnie źle, ale po prostu to już nie było to, to już była trochę taka zupełnie inna historia.
Co do filmu Czarodzieje z Waverly Place, był okej, ale też odczuwam coś takiego, że to nie było to samo, co w serialu. A jeśli chodzi o Nie ma to jak statek, to dla mnie kompletnie nietrafione. Nie podobała mi się nowa postać, z tego co pamiętam, ona nazywała się Bailey. Nie podobała mi się ta postać, kompletnie nie trafiła do mnie. Jeśli chodzi o żarty, to już nie były tak bardzo trafione. Postacie były lekko zmienione, a wszystkie nowe, które się pojawiły, też jakoś nie przepadałam za nimi. To była trochę taka próba odratowania czegoś, co odniosło duży sukces i ciągnięcia tego dalej, ale niekoniecznie poszło to w dobrym kierunku. I kolejnym takim przykładem jest też Violetta i Soy Luna. Ja jestem z czasów Violetty i akurat Violetta to był mój chyba ostatni program, jaki oglądałam na Disneyu. Później już, wiecie, wyrosłam z tego. Ale trafił do mnie. Znaczy jest pewna kwestia problematyczna w tym serialu, która z biegiem czasu i lat nie trafia do mnie tak jak kiedyś. Ale faktycznie sam w sobie serial był super do pooglądania, utwory były świetnie przygotowane, układy były fajnie przygotowane, stylizacje były super, cały ten, można powiedzieć, trochę cukierkowy świat dobrze do mnie trafiał. Odtwórczyni głównej roli w punkt, także mnie oglądało się ten serial spoko. A potem pojawiła się, że tak powiem, trochę inna wersja, podróbka, <laughs> można powiedzieć, Violetty, czyli Soy Luna. I tak jak mówiłam, lekka zmiana fabuły, ten sam schemat, lekka zmiana fabuły i aktorów i tadam, mamy nową produkcję Disneya. Ja osobiście nie oglądałam Soy Luny, widziałam tylko jakieś tam fragmenty. Wiem, że są fani tego serialu, ale wydaje mi się, że to już po prostu nie było to. To już była próba odratowania Violetty i pojechania trochę na tym hypie, ale nie do końca im to wyszło. Według mnie to są główne powody, dla którego nowe seriale Disney Channel już tak dobrze się nie sprzedawały jak poprzednie. Warto też dodać, że większość celebrytek, które grały na Disney Channel, czyli na przykład Demi Lovato, Selena Gomez, Miley Cyrus, Bella Thorne i wiele innych, miały sporo kłopotów i w swojej karierze niekoniecznie poszły w dobrym kierunku.
I większość z nich twierdziło, że przyczyną ich niepowodzeń był właśnie Disney Channel i praca na planie. Jedną z takich celebrytek, które mówią o tym otwarcie, jest Bella Thorne i Miley Cyrus, które mówiły, że ich wizerunek musiał być tak perfekcyjny, że nie mogły pojawić się w jakiejkolwiek innej fryzurze, innej stylizacji, wymawiać jakichkolwiek <laughs> zakazanych słów. Musiały mieć idealny waniliowy wizerunek, który musiał się sprzedać, co jednocześnie zabijało trochę ich indywidualność. Poza tym z czasem dowiedzieliśmy się też, że na planie działo się sporo ciemnych rzeczy i że sam Disney nie ma takiej nieskazitelnej opinii, jakby się mogło wydawać. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jak uważacie, co tak naprawdę wpłynęło na upadek późniejszych produkcji Disneya. Nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować kanał i widzimy się przy kolejnym podcaście.